Yo, siemanko widzowie, ja jestem Alex i witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Słuchajcie, przed chwilą dostałem informację, że jeżeli wejdę o 3:00 w nocy na seed o nazwie Wojan, to stanie się coś naprawdę mega dziwnego. Także zostawcie łapkę w górę i suba z dzwonem. I żeby to było legitne, to słuchajcie, wejdźmy sobie na single player, stwórzmy nowy świat o nazwie 3:00, a dlaczego? Ponieważ jest już 2:59, jeżeli wejdę o 3:00, to ponoć to wtedy ma się stać. I weźmy sobie, wpiszmy seed Wojan i słuchajcie, kliknijmy OK. No i słuchajcie, stwórzmy ten świat. Także jestem naprawdę mega ciekawy, co tutaj się, słuchajcie, stanie, bo jeżeli naprawdę to jest legitne, to naprawdę będzie ultra, ale to ultra dziwnie i w ogóle zaczynam się powoli bać, także uwaga, uwaga widzowie, co tutaj się stanie, uwaga, uwaga. Dobra, słuchajcie, ogólnie to już się tutaj zrespiłem i naprawdę ultra dziwnie, tu jest jakaś magma, tu się wszystko pali, także naprawdę mega dziwnie, co tam jest? Ej, dobra, pójdziemy tam, tylko muszę tutaj skoczyć, bo ta magma zacznie mnie... O, właśnie, bijemy tak magma. Ej, dobra, słuchaj, co tam jest? Ej, tam się... Wiecie co, ja pójdę naokoło jakoś tak o. Ej, co to jest? Ej, bez kitu, to naprawdę dzieje się coś dziwnego. Jeszcze burza jest w ogóle. Jezu, Jezu, tam jakiś... O mój Boże! <gasps> Tam jest Wojan i Palion. Tam są jakieś czaszki, pali się, tam jest krzyż odwrócony. Nie, widzowie, nie, ja uciekam, nie, ja się tam boję, słuchajcie, iść. Także zostawcie łapkę w górę, jak dobijecie dużo łapek w górę, to w kolejnym odcinku pójdę tam. Także kolejny odcinek, jak wbijecie dużo łapek w górę, bo naprawdę, nie, ja się tam boję, nie, dobra, nie, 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 nie.